Moim i Państwa gościem w podcaście PostPravda Info w programie Prawda Pieniądza jest ekonomistka i specjalistka do spraw kalkulacji biznesowego ryzyka Ewa Zakowicz. Chciałem zapytać na początek, czy Fundusz Przyszłości, Fundusz Odbudowy Ukrainy, który ma niebawem powstać dzięki umowie między Ukrainą a USA, to jest coś zupełnie nowego, to jakaś innowacja, czy może wręcz katastrofa dla Ukrainy, kolonizacja, jak twierdzą niektórzy europejscy przywódcy?
Fundusz Przyszłości w Ukrainie to już był. Był taki projekt w 2021 roku, gdzie miał być paszport ekonomiczny i każdy z obywateli miał dostawać regularnie 1% dochodów właśnie z tych wszystkich inwestycji, złóż naturalnych i tak dalej. I wtedy oceniano, że dochód z tego, co ma Ukraina, czyli ze złóż, firm i tak dalej, to jest między 150 a 300 miliardów dolarów rocznie. Więc generalnie to wygląda jak niezły deal. I wszyscy mówiliśmy o tym, że to ma być tylko umowa odnośnie metali rzadkich. W ekonomii pojęcie resursy to jest bardzo szerokie pojęcie i odnosi się nie tylko do tego, co się wydobywa z ziemi, ale do tego, do wszystkiego, co Ukraina ma dostępne. To wydobycie nie wiadomo, jak będzie wyglądać, bo część tych złóż, które Ukraina ma, nie są wydobywane dalej, czyli one dopiero będą. Nie wiadomo, jaki będzie koszt stworzenia kopalni, koszt wydobycia poszczególnych pierwiastków. Dlatego świetnym punktem jest to zabezpieczenie się, że oprócz tej części, o której mówiliśmy, czyli tych złóż i właściwie we wszystkich raportach, które były podawane, co ciekawe, to wszyscy analizowali tylko wartość złóż mineralnych.
Tutaj nie chodzi tylko o kopalnie, lit, ropę, gaz, minerały i złoża?
A tu mówimy o czymś innym. Tu czytamy w tym dokumencie, że będzie do tego funduszu nowego wejdą właściwie wszystkie praktycznie dochody państwa również z infrastruktury, czyli mówimy o portach, o Ukrzaliznicy, o lotniskach. Wszystko to, co jest związane z energetyką państwową, czyli tutaj mówimy o atomie, energetycznych obiektach w Ukrainie, czyli tych, które są i wodne, i atomowe. No węglowych to akurat jest niewiele w Ukrainie, ale też gdzieś tam kilka tych elektrowni mają. Ale też taki jest bardzo, bardzo duży punkt, czyli że będzie to również uczestnictwo w prywatyzacji. I to jest taki dla ekonomii ekstremalnie ważny punkt.
Dlaczego Ukraina ma co prywatyzować? Duża część majątku kraju jest nadal w rękach państwa?
Przed wojną samą Ukraina rozpoczęła na początku tak zwaną małą prywatyzację. Przez małą prywatyzację było zrozumiałe, że sprzedawali różne małe fabryki, to często bywały piekarnie, bo bardzo długo w Ukrainie na przykład były piekarnie państwowe, gdzie była regulowana cena chleba i one również zostały sprywatyzowane. Potem zostały sprywatyzowane niektóre zakłady jubilerskie. I tak krok po kroku z tej małej prywatyzacji Ukraina powoli przechodziła w dużą prywatyzację, która miała na celu sprywatyzowanie tych największych obiektów, zakładów przemysłowych, portów. Zresztą ja przez chwilę tak właśnie uważałam, że to jest przyczyna, jedna z przyczyn wybuchu wojny, Że Putin nie chciał dopuścić do tego, żeby część tych takich wielkich przedsiębiorstw, portów odeskich i tak dalej przeszła w ręce prywatne, no bo wiadomo, że państwowe zabrać łatwo w przypadku takiego ataku, za to z prywatnymi to już nie jest tak łatwo, zresztą pokazuje to historia Azowstalu, który został zniszczony całkowicie w Mariupolu, ale jego właściciel po sprywatyzowaniu, nimi jest Rinat Achmetow, największy oligarcha, stwierdził, że złoży pozew do sądu międzynarodowego o odszkodowanie do Rosji. Ten pozew został złożony, na razie jego losy są nieznane, ale jednak jakiekolwiek takie właśnie ataki i zniszczenia majątku prywatnego albo jakiegoś przedsiębiorstw oznaczać będzie wieloletnie sądy, które w przypadku wygranej na przykład dla Achmetowa właściwie bardzo lekko te pieniądze wyciągnie z aktywów Rosji gdziekolwiek na świecie. Więc to jest takie tricky dla mnie ta prywatyzacja, bo Ukraina jest krajem, w którym w przeciwieństwie do Polski nie zostało jeszcze bardzo dużo rzeczy sprywatyzowanych, czyli w rękach państwowych jest bardzo dużo aktywów. Już nie mówię o tych kluczowych, bo one według mnie i tak nie powinny być prywatyzowane, ale to są często bardzo budynki w jakichś super miejscach, zresztą w czasie wojny i w tym roku również prywatyzowano bardzo wiele takich rzeczy. Hotel Ukraina na przykład to była wielka prywatyzacja, czy hotele takie Dnipro, czy jakieś budynki w Lwowie. Zresztą sama uczestniczyłam w aukcji próby zakupu od miasta Lwowa budynku w samym centrum rynku. Więc te prywatyzacje zaczęły mieć miejsce już wcześniej. W czasie wojny one rzeczywiście zastopowały też dlatego, że największy problem Ukrainy z prywatyzacją był taki, że nikt nie chciał tu po prostu inwestować pieniędzy. I to już nie ze względu na to, że było ryzyko wojny, no oczywiście było, ale największy problem z prywatyzacją dla Ukrainy był taki, że ludzie się bali różnic kursowych, ludzie się bali zabezpieczenia inwestycji, ekstremalnie bali się korupcji i braku czystych zasad. Dlatego dla mnie ta prywatyzacja to jest naprawdę coś nowego. Trzeba zrozumieć, że naprawdę majątek do prywatyzacji to jest ekstremalnie duży. Przed wojną również, a i w czasie wojny bardzo aktywnie mówiono o prywatyzacji największego banku państwowego, Prywatbanku, który został znacjonalizowany od Kołomojskiego. Na dzisiaj aktywa Prywatbanku to jest około 15-20 miliardów dolarów, więc prywatyzacja takiego potwora w warunkach ukraińskich no nie ma szansy się udać bez jakiegoś wsparcia. No i tu się pojawia ten wspaniały fundusz odbudowy, czy nie wiem, przyszłości, nie wiem, jak oni go nazwą, bo w ogóle na razie nie ma takiego mechanizmu prawnego, czyli on musi dopiero zostać stworzony.
I wszystko to mają być elementy tego Funduszu Przyszłości Ukrainy. Kto będzie nim zarządzał twoim zdaniem?
Takimi funduszami, bo to jest ekstremalnie duży projekt, będą zarządzać na pewno profesjonalni menadżerowie. Na pewno będzie bardzo dużo ludzi z Ameryki, bo tam jednak ten biznes inwestycyjny jest rozwinięty. No i z punktu widzenia ekonomii dla Ukrainy to jest niesamowita szansa.
Po pierwsze, daje to szansę odbudowy całkowitą przemysłu. Ukraina przed wojną i w ogóle przed rozpadkiem, w ogóle, to ciekawe, Związku Radzieckiego, była krajem bardzo przemysłowym, która produkowała od tego słynnego Antonowa do małych części, do czołgów telekomunikacyjnych i tak dalej. Po tych iluś latach do wojny, a potem i w czasie wojny, ta niepewność była tak duża, że dzisiaj tak naprawdę Ukraina importuje wszystko. Ja patrzę na te wszystkie budowy, które się dzieją na rynku, na Ukrainie, czyli gdzie buduje bloki, obiekty, przedsiębiorstwa, to całe, ale to dosłownie całe okna, cegły, drzwi jadą z Polski, czyli w ogóle nawet nie ma takiej podstawowej produkcji, która by pokrywała potrzeby rynku swojego odnośnie, nie wiem, rolnictwa cegieł, cementu, czy na przykład asfaltu, bo asfalt również jedzie z polskiego Orlenu, a nie jest produkowany na Ukrainie, więc odbudowa tego i prywatyzowanie daje duże szanse na podbicie ekonomiczne Ukrainy, no bo taki obiekt trafia do takiego funduszu, gdzie zajmują się nimi profesjonalni menadżerowie, których celem jest podwyższenie wartości przedsiębiorstwa. Tutaj na to też zazwyczaj potrzeba pieniędzy, których zazwyczaj państwo w takiej sytuacji, kiedy nie było takiego funduszu, zwyczajnie nie dawało. Teraz dla takiego funduszu poszczególne inwestycje dostaną dodatkową kasę, zwiększą pewnie kilkukrotnie wartość, a następnie zostaną albo sprzedane, zapewne przez Prozorro.
Prozorro, czyli specjalna platforma przetargowa, której głównym celem jest eliminacja korupcji do minimum. Ufasz w tym wszystkim Amerykanom?
Moja miłość do Amerykanów w Ukrainie to się chyba głównie zaczęła w tych czasach po 14 roku, kiedy Amerykanie bardzo aktywnie pomagali w różnych miejscach gospodarki Ukrainy kluczowych. Oczywiście największy problem wtedy to było to, że w 2014, 15, 16 roku upadło ponad 100 banków, co spowodowało duży napływ aktywów do funduszu gwarancyjnego depozytu, Deposit Guarantee Fund. I wtedy naprawdę patrząc na pracę, jak Amerykanie pomagają, jak robią to mądrze, jak płacą za najlepszych ekspertów i jak ta praca idzie do przodu, jak umieją dobrać dobrych ludzi, to wzbudza mój naprawdę wielki szacunek. Jeżeli to by miało tak wyglądać, jak wyglądało przy Deposit Guarantee Fund, a potem przy stworzeniu platformy Prozorro, która jest unikalna na całym świecie i w której no nie da się zachachmęcić, żeby kupić jakieś aktywo, nawet w tej formie prywatyzacji, to naprawdę Ukraina wyszłaby ekonomicznie na plus chociażby tylko z tego powodu, że przestanie tracić na korupcji, przestanie tracić na złym zarządzaniu. Na ile teraz traci, to już nawet mi nie gdybać. Na pewno gospodarka w cieniu, no to jest 40% ludzi, więc same podatki z tych ludzi to już zmienią sytuację. Również jeżeli te aktywa będą prywatyzowane, i tutaj jest też tak myślę, bo taki prywat bank to jest taki przykład bliski memu sercu, no jeżeli będzie prywatyzowany, no to ja nie wiem, czy jest taki moloch w ogóle, <laughs> który to kupi, więc pewnie tutaj Amerykanie mają ukryte dno drugie, o którym ja marzyłam dla Polski, ale jakoś tak chyba nie wykorzystaliśmy tej szansy, żeby te sprywatyzowane wielkie spółki o bardzo wielkiej wartości po prostu wyprowadzać na amerykańską giełdę.
Co masz na myśli?
Zresztą to się już w tej chwili dzieje, bo z tego co wiemy, no, Kijewstar tutaj się szykuje na Nasdaq. To pewnie będzie takie pierwsze przejście przez te trudności emisji akcji. To jeżeli by się to udało, jeżeli to będzie, w funduszu będą ludzie, którzy to umieją, no to prywatyzacja tych dużych firm z udziałem Ameryki, no to będzie no, duży plus oczywiście dla USA, ale i też dla Ukrainy, która dostanie pieniądze na rozwój, strukturę kapitału lepszą pewnie niż jakiś tam pan Mietek spod budki, który jest słupem i nie wiadomo, kto za tym stoi. Więc to oznacza też właśnie, tak jak już mówiłam, ten spadek korupcji, no, który zżera teraz bardzo dużą część ekonomii, ale również wzrost eksportu, no i oczywiście stabilny dopływ dolara, który zabezpieczy rezerwy walutowe.
Jeśli to by się wszystko udało, bo wciąż mamy Rosję, trwającą wojnę i na razie nie widzimy wielkiej woli ze strony Kremla, by działania zbrojne zakończyć.
Jeżeli to by się udało i ten fundusz wygląda, że to się uda, tak, to mamy oczywiście pod warunkiem, że to będzie, Ukraina będzie bezpieczna, no bo w tym porozumieniu tutaj nic nie ma o gwarancjach bezpieczeństwa, mówimy tylko o tym funduszu, ale jeżeli inwestorzy by uwierzyli, że USA są w stanie zabezpieczyć inwestycje, no to na pewno ruszą drzwiami i oknami, no bo w Ukrainie tych zasobów jest ekstremalnie dużo i takich właśnie zasobów nie tylko w postaci metali ziem, ale również w postaci samej ziemi, no bo bardzo dużo ziemi rolnej dalej jest w rękach państwa. Atom sam, który też jakby wycenia się gdzieś tam na 15-20 miliardów, który daje tanią energię, więc dzięki tej taniej energii Ukraina może konkurować z innymi krajami, zwłaszcza w tej kwestii według mnie ciężkiego przemysłu, który zawsze był jej taką specjalizacją i ja bardzo żałowałam w ogóle, że Ukraina zaczyna odchodzić od tej specjalizacji, że się tak państwo zaczyna koncentrować na tych usługach, na IT, co to też nie jest głupie, tak? No w połączeniu z IT ciężki przemysł, no to to jest w ogóle super, ale to przy takich niskich kosztach energii, jakie ma Ukraina, stworzenie sprawnie działających firm właśnie przemysłowych może być konkurencją dla Unii Europejskiej, to pierwszy raz taką widzę naprawdę serio konkurencją.
Polska, Europa jednak na tym nie skorzysta, twoim zdaniem? Wysiłki wielu państw jednak były spore. Warszawa, Wilno, Ryga, państwa skandynawskie wsparły Ukrainę podczas wojny.
Żal mi dalej, że w tym wszystkim nie ma udziału Unia i Polska. Gdzieś żeśmy coś tu zgubili, ale może to nie do końca tak jest, dlatego że jednak ci menadżerowie, którzy będą tam, ten know-how, zakłady, mogą też pochodzić z Polski, więc właściwie tak naprawdę dopiero karty się rozdają. Jeżeli, a to widać, że to na dniach zostanie podpisane, no to zmieni się też jakby obraz makroekonomiczny Ukrainy. Czyli z tych takich naszych PKB, które w tej chwili tam koło trójki sobie gdzieś tam kroczy, to myślę, że w następnym roku spokojnie przekroczylibyśmy, a może nawet już w tym, jeżeli to szybko się wojna skończy, 6% i to dalej będzie na pewno powyżej 5%. Inflacja będzie spadać, ale ona będzie spadać powoli, więc ja tutaj akurat wielkim optymistą nie jestem, dlatego że taki nawet fundusz nie rozwiąże podstawowych problemów zwiększenia produktywności bardzo szybko, no bo najpierw trzeba coś zbudować, trzeba zapłacić więcej, więc tutaj to jestem bardziej, no, że ta inflacja jednak będzie tam, nie wiem, te 10% w tym roku prawie, Potem może za 2-3 lata zejdzie do 5%.
To znaczy, że gdyby wojna się zakończyła, plan w całości, w ideale zostałby zrealizowany, Rosja łaskawie odpuściłaby Ukrainie, to jak rozumiem prognozy dla kraju byłyby naprawdę dobre. Plan dobry, czyli jak zwykle chodzi o jego wykonanie.
Bezrobocie będzie na pewno spadać. To też oznacza, że takie stworzenie takich biznesów w Ukrainie spowodowałoby powrót pewnie Ukraińców z zagranicy, bo obecnie mamy to, że informacja, że tylko 30% tych, co wyjechało, chce wrócić. Pytanie, czy to się nie zmieniło, jeżeli Ukraina dałaby normalne warunki pracy, życia, bo jednak oni chcą wracać do swojego kraju, do swoich domów, dzieci chcą uczyć się w języku ukraińskim. Jeżeli to wynagrodzenie byłoby gdzieś na poziomie nawet, nie wiem, 80% polskiego, to według mnie ten procent wzrósłby drastycznie powracających, co oznacza oczywiście dla ekonomii zwiększenie popytu wewnętrznego, więc dalej wzrost gospodarki. No i oczywiście eksport tutaj w takiej sytuacji, nie ukrywajmy, on będzie drastycznie rósł, bo taki jest cel też tego projektu, no bo te metale ziem rzadkich będą sprzedawane, jeszcze nie wiadomo komu, tak, <laughs> i na jakich zasadach, ale będą. Więc eksport zdrożeje, ale jeżeli się uruchomi całą tą machinę tych firm i zaczną się tworzyć naprawdę firmy specjalistyczne, które wykorzystują tanią energię ukraińską, no to ten import powinien rosnąć, ale jednak ta różnica między eksportem a importem już nie będzie taka drastyczna. Wtedy też jest duża szansa, że uda się utrzymać obecny kurs dolara, więc Ukraina będzie miała bardzo dużo takich atutów ekonomicznych, naprawdę się może dużo zmienić.
Krótko mówiąc, cieszysz się jako przedsiębiorca, który prowadzi biznes w Ukrainie i pewnie wojną już jesteś mocno zmęczona i twoja firma.
Prywatnie to ja się cieszę jak cholera, dlatego że dla mnie to jest nadzieja wreszcie skutecznej walki z korupcją, bo Amerykanie są w tym naprawdę świetni. Ja patrzyłam, dla mnie ten przykład Prozorro, który tak często powtarzam, jest genialnym przykładem, że można to zrobić prosto, bez żadnych jakichś łamania <laughs> rąk i nóg, albo strzelania, albo ten, i da się to krok po kroku zmieniać. Firmy, które w tej chwili nie są ten, zaczną działać. Korupcja zostanie, dlatego że jak ktoś jest prywatnym właścicielem, no to wtedy te pieniądze liczy. Więc wpływy do budżetu państwa drastycznie wzrosną. Już w tej chwili się mówi o nowym programie emerytalnym. Amerykanie na pewno w tym pomogą. Generalnie jak ja byłam na początku sceptyczna, powiem Ci, tej całej historii odnośnie tych wszystkich porozumień i tak dalej, tak to mnie trochę uspokoiło, bo ono naprawdę oznacza koniec wojny bliski, no bo Trump nie pozwoli, żeby ktoś mu atakował jego fabryki, znaczy jego, no oczywiście pamiętajmy, że tam jest pół na pół albo nie wiem w jakich stosunkach, i nowe inwestycje, no bo musi zapewnić tych inwestorów, którzy będą wkładali pieniądze, że to jest bezpieczne. Zresztą pewnie USA da jakieś gwarancje. Tu dla mnie pozostaje tylko bardzo otwarta kwestia konfliktu interesów, co będzie w współpracy z Unią, IMF-em i BRD. To jest coś, co dopiero będą pewnie dyskutować.
I do kiedy to wszystko będzie trwało? Jak długo USA będą czerpać korzyści ze złóż Ukrainy? 10 lat, 20?
Lat, 100 lat może. Te złoża według geologów mogłyby wystarczyć Ukrainie nawet na 6 wieków.
No generalnie to Ukraina oczywiście nie wiem, czy zostanie potęgą wielką, bardziej to wygląda, jak ja to mówię, na 51 stan USA, czyli Stanów Zjednoczonych, ale też zrozummy, że tutaj w tym projekcie nie ma za bardzo informacji, jakie będzie wyjście. Czyli co, rozumiem, że to będzie do końca świata, że to porozumienie będzie do końca świata i już po prostu zawsze ta Ameryka będzie rządziła w Ukrainie i nic o Ukrainie bez Stanów Zjednoczonych. To jest duży znak zapytania dla mnie.
Jakieś inne tego typu przykłady przychodzą Ci do głowy, czy to absolutnie unikalna umowa w skali historii świata?
To patrzyłam w Kenii, w której byłam i w której właśnie budowali Chińczycy tą linię kolejową, gdzieś tam też były takie porozumienie funduszu, w której było napisane, że oni to robimy razem, a potem my to wam jakoś oddamy częściowo zarządzanie, zyski będziemy jakieś dzielić. No a historia jest taka, że ta linia kolejowa, która powstała, jest dalej obsługiwana przez Chińczyków. Wszyscy specjaliści są chińscy, plusy z tego biorą Chiny, jednocześnie bardzo, bardzo ograniczając możliwości eksportu Kenii i krajów afrykańskich, ponieważ ta linia miała być takim motorem ekonomii Afryki, no bo tam największy problem jest z transportem tanim, więc to wszystko miało iść tą koleją do Mombasy albo do samolotów i potem jechać dalej, a w momencie, kiedy no, to gardło jest zamknięte, no bo ktoś inny zarządza tymi kolejami, sobie reguluje, że zamiast, nie wiem, 100 pociągów dziennie, to tych pociągów przejedzie 10, więc tych towarów nie można dostarczyć w odpowiednie miejsce logistycznie, więc i te towary nie będą sprzedawane i ta Kenia się tak trochę dusi w tym swoim sosie i żałuje jakby tego podpisania porozumienia, które okazało się dobre dla Chińczyków. I taką mam tylko nadzieję, że w przypadku USA to będzie inaczej. Pamiętajmy, no, Trump został wybrany, no ale za 10-20 lat Trumpa już nie będzie, będzie ktoś inny i nie wiem, jak to będzie wyglądać. No, oczywiście diabeł tkwi w szczegółach, więc jeszcze muszą powstać te wszystkie przepisy prawne, które to regulują.
To znaczy, że na razie, póki nie znamy szczegółów, Europa, Ukraina jeszcze nie mają się czego bać, twoim zdaniem, a raczej mieć nadzieję, że plan w takiej formie się po prostu powiedzie?
Ale generalnie to wygląda bardzo ciekawie. Znaczy ja to się cieszę oczywiście, no bo dla mnie, jako tej, która ma biznes w Ukrainie, no to oznacza same pozytywne zmiany. Oczywiście przyjdzie konkurencja, ale to będzie normalna konkurencja, nie będę konkurować z jakimiś tam korupcyjnymi schematami, tylko w normalnym biznesie. A na to chyba wydaje mi się, że jestem gotowa.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem w PostPravda Info była Ewa Zakowicz, ekonomistka i specjalistka do spraw kalkulacji ryzyka biznesowego. Bardzo dziękuję za rozmowę.